Michał, nieźle, nieźle, całkiem nieźle.
Aaaa!
Ja to będę dostał.
Uff, no dobra, pierwszy raz to wiecie, taki... Dorota? Nie?
I chociaż
Nie, spróbuj jeszcze raz, spróbuj jeszcze raz, zaraz zrobimy zawody czasowe, tak?
Nie, jeszcze raz spróbuj, za drugim masz łatwiej, no.
Zobaczmy, jaki mamy wynik. <laughs> O, przepraszam za ten śmiech. Dwie minuty, unbalance niestety.
jedna, jedna gwiazdka.
Ej, no... A co to znaczy?
No, tam był komentarz pod spodem.
Nie zdążyłem przeczytać.
Niezbyt, niezbyt, delikatnie mówiąc, niezbyt zbalansowany jesteś.
Ale wiesz co, ja nie wiem, a gdzie...
A coś tam na to wygraliśmy chyba.
Chwileczkę, chwileczkę, nie, nie przemęczaj nóg.
Na to coś tam
Dobra.
Posłuchaj instruktora, nie przemęczaj nóg.
wygraliśmy. Chyba, bo zebraliśmy trzydzieści monet.
Tak, uwaga.
A to naciskając...
Bubu.
Frytki z ketchupem kto zamawiał? O rany! To chyba ja, dziękuję.
Pani płaciła?
A nie, kolega miał zapłacić.
A kolega płaci.
A, kurde!
Uuuu!
Pycha! Pycha!
Dobrze posolone są?
Genialne.
Dobra. Polecamy się.
Ja.
I pomogę ja.
I co?
No zobaczymy.
Ja pomogę ja.
No właśnie tak się czuję.
O nie, szybciej pojechałeś ode mnie.
Mogę ja pokazać.
dwadzieścia cztery unbalanced, jedna gwiazdka.
A czemu, a czemu unbalanced?
Ile brałem panu miną?
Nie wiem, nie liczyłem, ale...
A chcesz ten, frytki na, żeby się wzmocnić?
Tak.
Proponuję sekundę przerwy na frytki. Pana zapraszam teraz, pana asystenta. Pan zademonstruje.
Pilota nie oddam.
Zatrzymaj.